A więc witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczynamy podróż do Włoch. Naszym głównym celem będzie przedostanie się dzisiaj do Neapolu, a następnie z Neapolu będziemy musieli się przedostać do hostelu na jedną noc, który wynajęliśmy dosłownie przed sekundą. Słucham? Prościutko, idziemy na jedzenie. Mam nadzieję, że w ostatecznym wideo to tak nie będzie.
O, usługi pogrzebowe.
Gdzie?
Idziemy. Pochowasz mnie i tyle. Będzie święty spokój.
Głupia jesteś. Mega dobre ciasteczko.
Właśnie to I expected. Że takie, nie wiem, jak po polsku to się mówi. I expected?
Spodziewałaś się.
Tak, spodziewałam się.
Tutaj mamy I'm British. I'm in Poland for 12 minutes.
Right, darling. Brilliant.
Zobaczcie teksturę.
Tu mamy maczę. Macza, kurwa, była przygotowana już w takim plastikowym gównie. Tam było tyle tego, jakby nie polecam tego, w sensie nie powinni tego robić, kurwa. Ciekawe, jak długo ta macza tam leży w takim czymś. Oni nie robili tego na świeżo, że po prostu tym napierdalali tak czu, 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 tylko po prostu mieli przygotowaną taką maczę. I kosztowało to 60 zł.
By.
Kocham Warszawę.
Ej, dobra, nie wiem czemu podoba mi się to. Wow. Chcę mieć dobre kadry. Jak idziesz.
Jest test, który pierścieniem zaręczynowym wybierzesz na twarz. W ogóle strasznie źle się zaczyna.
Dobra, nagrywamy drogę. Co ty gadasz?
Dobrze, dobra, ja już to dzisiaj wstawiłam.
Wszystko. A więc dojechaliśmy już doleciliśmy w sumie już do Włoch i teraz lecimy na busika do naszego pierwszego state'a, w sensie do naszego pierwszego domku, bo się okazało w ogóle, że domek, który sobie wynajęliśmy na cały pobyt, jest tak daleko, że nawet nie ma dojazdów o tej porze, więc musieliśmy na ostatnią chwilę coś zabukować. I teraz do niego lecimy. Mamy busika dosłownie za chwilę, więc śpieszymy się na niego szybciutko. Jak tam?
Nie, nie śpieszymy się. Ja się strasznie źle czuję. Jestem chora, wszystko mnie boli. I Szymon kazał mi iść 40 minut na piechtę z totalną powagą, kiedy mi po prostu samolot iść. Czemu to musi być tak okropnie przybliżone? I ciśnienie w samolocie mi zniszczyło zatoki, a Szymon tak, no idziemy 40 minut na piechtę.
Nieprawda, nie 40, tylko 30.
Tak. 9.
Ale nie 40. Widzimy się w autobusiku. Czekamy na przystanku. Autobusik przejechał.
Dosłownie przyjechał obok nas.
Dosłownie to samo, co się stało pierwszego dnia na Malcie, nie? Kumacie to, jakie mamy szczęście? Ale na szczęście mamy jeszcze jeden busik, który powinien niedługo przyjechać, ale tym razem będziemy stać i do niego machać, żeby nas zobaczył. Także stay tuned for our trip in a bus.
Co? Kurwa ma.
Jakby jesteśmy w miejscu. I teraz pierwsze drzwi po prawej powinny być nasze. Tak, the blue one is the entrance, the booking for the second. Jest jeden?
Tak to jest właśnie. Jesteśmy nie wiem gdzie. Drzwi zamknięte, możemy czuć się bezpiecznie. Zaraz wam zrobimy room tour.
Nie? To po prostu siedzimy na plaży całymi dniami i ja się nie ruszam, bo ja mam odpoczywać, kurwa, a nie się przejmować tym, że bus nie przyjeżdża od godziny, a gościu chce 25 euro za 5 minut w taksówce.
Wiesz, że mamy ledy w kiblu?
A kurwa, Uberowcy mają nas totalnie w dupie. Nienawidzę tego.
Generalnie też sytuacja jest taka, że za 8 minut ma nas tu nie być po prostu, a my w najlepsze sobie przygotowaliśmy śniadanko i zaraz ucztę dopiero zaczynamy. A pokoju to wam pokazywać nie będę, bo się przerazicie. <laughs>
To nie jest pyszne śniadanko.
Idziemy na przystanek. Pierwszy dzień rozpoczęty z lekkim opóźnieniem. Dzisiaj plany zostały zmienione, bo Paulinka chorutka, przeziębioniutko, popatrzcie jak kaszle, nie? Ale lecimy na przystanek. Będziemy mieć autobus na dworzec główny, pociągowy i stamtąd udajemy się do Nueva chyba, tak to się nazywa. A stamtąd mamy przesiadkę do naszego miejsca już normalnego zamieszkania, nie?
Słowo mamy bezpośredniej do Tramonti?
Tak, do Campinoli dokładnie. Mamy ten przystanek jakby, nie? Więc damy radę, prawda? Damy radę. Słucham? Kochanie. Kurwa.
No wiecie, jak to wygląda, ja to nie chcę wychodzić tędy. A tam nie ma przejścia innego, jak jest poprawić dziwny.
Ja pierdolę, no i co?
A weź odpal GPS.
Gdzieś tam powinien być nasz przystanek. Póki co to wygląda jak jakieś odludzie w cyberpunku, nie? Przechodziliśmy właśnie dosłownie przez ręcznie postawione domy ludzi.
I to jest mega dziwne.
Póki co Neapol jest chyba najbrudniejszym miejscem, jakie w życiu widziałem.
Nie, tylko...
Dzielnica, w której byliśmy, po prostu wyglądała jak dzielnica osób w kryzysie bezdomności. Przykro się patrzy na takie rzeczy. Gdyby nie było tych samochodów, to to wygląda jak takie postapokaliptyczne po prostu miejsce. Dawno opuszczone. O, jakiś przystanek.
Nie, to tak?
Już sprawdzam. No ta, no tutaj też jest przystanek.
Mieliśmy iść gdzieś dalej?
Nie, powinniśmy tutaj, czyli wcześniej. A teraz jesteśmy tutaj, czyli tam, gdzie powinni.
I na jaki bus mamy czekać?
No on ma...
Ale tu nie ma 920, Szymon.
Jak nie wiem, gdzie jest.
Jest tylko 180, 180. Czemu wcześniej nie powiedzieli, żebyśmy się zatrzymali?
No bo tam nie było przystanku. No dobra, no chodźmy dalej, no.
A po co dalej?
Nie ma co stać. Idziemy dalej. Jednak busik nie przyjechał. Ale przed nami widzę policję, więc może będzie bezpiecznie. Póki co jesteśmy w miejscu, które wygląda, jakby nie było bezpieczne, więc zobaczymy, nie? Jak to jest. Będziemy was update'ować. Dworzec centralny. Także udało nam się na busika dolecieć.
Patrz, jak ja wyglądam. Patrz, jak ja wyglądam.
Wyglądasz pięknie.
Chcę powiedzieć tylko tyle. Neapol to jest kurwa ostatni krąg piekielny Dantego. Nienawidzę tego miasta. Mam nadzieję, że zostanie spalone, kurwa. Jest mi mega przykro, kurwa, że to istnieje to miasto. Jedyne, co na razie widziałam, to ogromne zanieczyszczenie, kurwa, powietrza ilością aut, które tu nakurwia. Brakiem w ogóle jakiegokolwiek dbania o w ogóle przestrzeń. Jest tu taki rozpierdol, że czegoś takiego w życiu nie widziałam. Nie, nienawidzę Neapolu. Po prostu
<laughs> Wakacje. Nie, generalnie chodzi o to, że jak masz timeline, nie, autobusu, który do ciebie przyjedzie, to on nie istnieje, on nigdy nie przyjedzie.
to nie istnieje. To jest timeline autobusu nie istnieje.
Jakby spodziewajcie się, że nigdy nie dojedziecie w miejsce, w które chcecie dojść.
Wczoraj nie przyjechał nigdy nasz bus. Przez godzinę czekaliśmy i nasz bus nie przyjechał nigdy wczoraj. Nic nie...
Dzisiaj też prawie, nie? Jakby pytam się ziomka, gdzie mamy pójść, żeby pójść na nasz busik. Powiedział nam kompletnie inne miejsce niż jakby jesteśmy teraz i czekaliśmy teraz. Też bus, który miał być o 12:05, jest o 12, nie wiem, 15. I no, ale jedziemy.
I nie można było kupić miejsca na busa, ale wchodzimy, pokazujemy ziomkowi bilet, a nawet mówi, że nie chce biletu.
Ale jedziemy. Nie można było w ogóle kupić. Tak, no i po prostu wsiedliśmy, nie? Więc zobaczymy.
A kupiliśmy na 13, więc jakby...
Zobaczymy. <laughs> Damy wam update.
I mieliśmy dzisiaj być w Pompejach, ale ja oczywiście muszę być chora, więc jesteśmy w Pompejach. I chciałam dzisiaj przyjechać i pojechać na plażę, ale myślę, że zanim przyjedziemy do tego pierdolnika małego, tam gdzie mamy ten pokój, zanim się kurwa umyjemy, zanim cokolwiek, to będzie 20 i nigdzie kurwa nie pójdziemy.
Ale... No ale... Coś na pewno nagramy.
A ja nie chcę nagrać, ja chcę mieć wakacje, a nie nagrać kontencik.
Wysiedliśmy właśnie w Nocera.
Szymon potrzebuje wody, to nie...
Właśnie pijemy wodę na przystanku do Campinoli.
Szymon, nie nagrywaj moich cierpień. To nie jest content. To jest ludzkie cierpienie. Proszę iść po sorbet mi.
<laughs> Ale mamy 5 minut do autobusu.
No to zdążysz. Patrz, jak se jedzą sorbety. Ale jak se żrą. A ja nie mogę, bo mam zatkany nos i zatoki.
Nie możesz sorbeta.
Gardło mnie boli strasznie. Idź po sorbeta, proszę.
Gardło mnie boli strasznie. Potem idź po sorbeta.
Od przylecenia do Włoch to jest tylko i wyłącznie jeżdżenie busami.
<laughs> Tak.
I załamywanie się, że nie przyjechał kolejny bus. To jest jedyne, co na razie zrobiliśmy.
To prawda, no.
Nawet nie zjedliśmy nic dobrego i nawet nie wypiliśmy dobrej kawy. Jedyne, co siedzimy w zasranych busach. Od 10 rano jesteśmy w busie. Ej, ja nienawidzę busów, kurwa, jakby.
<laughs> Ja też.
Mam piekło z busami.
A więc dolecieliśmy, udało się. Teraz zmierzamy do naszego domku. Kobieta głodna, kobieta zła, ale zaraz będzie wszystko dobrze. Już się rozchmurzy zaraz.
Jest to pięknie. Jestem na ciebie mega zła, ale jest to pięknie. No.
Taki widoczek.
I prysznic.
Ej, imagine, oni grają, jeszcze muszą po tej górze chodzić, kurwa.
<laughs> Wszystko. Wszystko. No co?
Cztery psiska.
Ojejku.
A mi miałeś zdjęcie robić.
No już ci zrobiłem. Teraz jak się gryzą robię.
Z tą czwórką. <laughs>
Jejku. Bożu.
Gdzie?
Bożu. O, tego też gryzie.
Wszystkie się gryzą.
O.
O. A co ja wiem?
<laughs> Jak wywinął.
To jest tak mało miasteczko, to jest takie po prostu małe miasteczko, to nie...
Mało miasteczkowy jestem.
Nie, bo to jest to. Nie bądźcie turystami, tylko bądźcie podróżnikami. My teraz jesteśmy podróżnikami. Nie, nie jesteśmy w Amalfi z 30 koła nocleg, tylko jesteśmy na jakimś wypiździowie małym, <laughs> na jakiejś małej wioseczce włoskiej, która ma taki klimat, kurwa.
Zgadzam się z tobą.
Tutaj panie dopiero wyszły, pranie wywiesiły wszystkie i ze sobą gadają.
Chciałbym oficjalnie powiedzieć, że to może być ostatni vlog naszego życia, bo aktualnie dzieją się jakieś dziwne rzeczy w tym miejscu, w którym mieszkamy i jakby nie mam pojęcia, co się dzieje. Chyba idą. Czekaj. Nie, nie, nie idą, nie idą, dobra.
What is the celebration today?
Yes, the Sebastiano.
Ah, okay. It's like a church holiday.
Yes, yes.
Okay.
Now in the church, in the celebrity solemnity.
Oh. And that's why the shops are closed?
Yes,
Ah, okay.
8 o'clock closed.
Ah.
The all supermarket, all shop.
Aha, okay.
Mm.
If you prefer, tomorrow morning, for breakfast, it's possible the chiosco, the bar, this here.
Here?
Here is the bar for croissant, for breakfast.
Okay.
Thank you very much.
Thank you so much.
Thank you. No, no problem.
And do you know this shop gross for food?
Allora, the shop for tomorrow morning is this is
Is this open?
Yeah, okay.
Maria.
Oh, okay, because it was closed and yeah, okay.
Okay, it's closed now. This is not big, big supermarket. It's a small supermarket.
Thank you so much.
Thank you very much.
Thank you very much.
Okay, no problem, no problem.
Thank you. Thank you.
Volentieri.
<laughs> Thank you.
Enjoy.
Bye.
Bye. Dojechaliśmy. I tak oto zakończyła się nasza cudowna kolacja.
Nasza mordęga dzisiejsza.
Nasza mordęga. Dzień pierwszy, tak zwany, w sumie drugi w Tramonti.
Drugiej.
Musimy iść. Bo jakby nie wiem czemu, ale Włosi dziś jakby nie istnieje w słowniku włoskim coś takiego jak chodnik, nie? Idziemy po prostu ulicą i zewsząd na samochody najeżdżają. Jak się czujesz?
Dzisiaj jest niesamowity dzień, w którym wszystko idzie nie tak.
O. <laughs>
Wszystko.
Wszystko.
Jechaliśmy tutaj do Tramonti chyba jakieś 5 godzin, bo każdy bus okazywało się, że albo stąd nie odjeżdża, albo w ogóle nie przyjedzie, albo nie jedzie tam, gdzie miał jechać.
To było straszne.
Po czym mieliśmy załatwić sobie skuterka, po czym ja poszłam się umyć, Szymon miał iść, a przyjechał pan ze skuterem, żeby Szymon wypożyczył skuter. Wychodzę spod prysznica, mega happy, że mamy skuter, biegnę. Mówię, mamy nasz linokopter. Tu się okazuje, że Szymon mówi, że nie. Nie mamy <laughs> linokoptera, bo Szymon się chwiał na skuterku i pan mu nie dał skuterka. Po czym Szymon mówi, to weźmy autko, ale tu trzeba płacić 1 euro za każdą godzinę parkowania. Więc miałam swoje pierwsze mental breakdown już na tych wakacjach.
Chodź w lewo.
W momencie, w którym miałam swoje crying session i tak płakałam, to okazało się, że jest święto jakiegoś Sebastiana na całą wioskę i napierdalał fajerwerki wszędzie. I szła procesja kościelna.
Jakby macie straszenie całego dnia pod koniec, nie?
I całe miasto świętowało, kiedy ja ryczałam.
Chodź.
I dosłownie procesja szła i odbywała się pod naszym oknem. Potem Szymon, po moim mental breakdown miał być, że dostajemy auto, że wynajmujemy auto.
Lewo.
Za miliony kurwa monet, bo okazało się, że prędzej umrzesz, niż przyjedzie bus, więc tak naprawdę cały nasz plan tutaj istnienia na wakacjach się zawalił. No więc jak zdecydowaliśmy, że dobra, bierzemy auto, to auto miało być wieczorem, żebyśmy mogli pojechać do jakiegoś sklepu, żeby przeżyć tą noc. To się okazało, że wszystkie sklepy są zamknięte. To jeszcze do tego ziomek z auta się nas wyjebał i powiedział, że jednak nie przywiezie nam tego wieczorem, tego auta, tylko przywiezie nam jutro rano. Więc Szymon, widząc już moje psychiczne załamanie, fizyczne wykończenie i ogólny stan psychiczny na poziomie zero, podszedł do randomowych Włochów. A dla Szymona to jest dużo, żeby podejść do kogoś randomowego. I się ich zapytał, czy nas nie zawiozą do supermarketu, bo nie mamy co jeść.
Dobra, dobra, już tak nie gadam. Chodź.
I stałam w tym momencie na naszym patio, patrzyłam na to i miałam takie, że patrzyłam na tą procesję całą, a w tle Szymon gada z Włochami. Po prostu gada kurwa z Włochami. Z jakąś panią i taką parą starszą, którzy siedzieli tak na krzesełkach. Była mega intensywna rozmowa i po 5 minutach Szymon wraca i mówi do mnie tak: pani nas zawiezie do pizzerni. A ja tak, co? I ja mówię, jak kurwa do restauracji? Ja szybko biegam do mieszkania, żeby tylko wziąć kartę, po czym przychodzi ten starszy pan Włoch i dosłownie traktuje nas jak swoje dzieci. Zaczęła nas przytulać i w ogóle. Pani podjeżdża swoim autem i po prostu nas zawiozła do pizzerni, żebyśmy coś zjedli. A potem się okazało, że ona wcześniej dzwoniła do właścicielki sklepu spożywczego, żeby nam go otworzyła. Specjalnie <laughs> dla nas, żebyśmy sobie kupili żarcie. Więc jest to mega miłe. Byliśmy w pizzerni, zjedliśmy romantyczną kolację i byliśmy na pizzy.
Byliśmy na pizzy.
Jedliśmy pizzę. Mamy część pizzy tutaj ze sobą i teraz zapierdalamy.
No więc piciu kupione, kupiliśmy sobie Fantę i Coca-Colę, które teraz się dogodnie trzęsą w mojej dupie. W sensie, że... <laughs> I Paulina powiedziała, że chciała wam jeszcze opowiedzieć o busiku. Nie wiem dokładnie o czym, ale no niech będzie.
No to ogólnie jeden pan z busika, dosłownie jak się okazało, że nasz busik nie istnieje i wbiegliśmy do innego busika, to chcieliśmy kupić bilet i pan mówi, że tutaj nie można kupić biletu, że musimy iść na gas station. I w tym czasie chyba ci Włosi widzieli, jak jesteśmy przerażeni i podeszła do mnie pani dosłownie sama z siebie i powiedziała, że mogę sobie zainstalować taką aplikację i tam wszystko widzimy z tymi busikami. I Szymon w tym czasie dosłownie wyszedł z tego busa, zostawił wszystkie nasze rzeczy i pobiegł do tego gas station. I ten ziomek po prostu zatrzymał tego busa i czekał na Szymona, aż wróci. I nie odjechał tak długo, jak Szymon nie wrócił i Szymon powiedział, że nie kupił tego No, że nie kupił biletu, bo nie miał cashu. I dosłownie pan po prostu powiedział, dobra, no to jedziemy. Wiedział, że jesteśmy mega przerażeni, bo on nam powiedział, że mamy się przesiąść. Tylko że my byliśmy mega obsrani, bo nie wiedzieliśmy gdzie, jak i co mamy się przesiąść. I dosłownie ten bus był przepełniony, znaczy nie przepełniony, no ale było dużo osób w tym busie. I jak była ta nasza stacja, na której mieliśmy się przesiąść, to dosłownie pan z busa zatrzymał tego busa, wysiadł z niego razem z nami, zostawił tych wszystkich ludzi w środku busa i zaprowadził nas do miejsca, gdzie jest nasz busik. Dosłownie z nami poszedł. Kierowca autobusu zostawił busa i z nami poszedł i nam pokazał, gdzie mamy się przesiąść, więc to było mega kochane i on był mega kochany, że pokazał nam, wyszedł. I wszyscy tutaj o nas tak mega dbają, ale po prostu sama komunikacja, która nie istnieje we Włoszech, to jest bardzo frustrujące. To mnie mega dzisiaj rozjebało psychicznie, ale sami Włosi są mega kochani i nam bardzo pomagają. Ale teraz idziemy obczaić, co się dzieje w czartu.
Jakiś prezencik.
Grazie Andrea. Ciao.